Witamy Was
W tym odcinku, naszym pierwszym challenge'u,
w naszym pierwszym challenge'u, jaki wymyśliliśmy dla Was. Dzisiaj kopiemy
tą poprzeczkę.
poprzeczkę i kto trafi, zobaczymy, może coś wygra, może nie wygra. Kto pierwszy? Kamień, papier, nożyce.
A
Raz, dwa, cztery, dwa. No to ty, no to ty.
Gdzie?
Dobra, Filip pierwszy.
Pierwszy strzał. Nie trafiłem, szkoda.
Filip chyba wygra.
Tam nie wierzę. Nie!
Ale nie było chyba.
Nie, zielone uderzyłem.
Zielone, ale prawie. Prawie, nie było. Tyle brakło. Trafiłem.
Ostatni raz strzelam.
Dobra. Tą konkurencję wygrał ja. Ja wygrałem. Dziękuję, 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 dziękuję. Dziękuję.